Dzisiaj graliśmy z Chemikiem i postawiliśmy się temu Chemikowi.
Tak, myślę, że to był mimo przegranej dobry mecz, bo w tym drugim secie w pewnym momencie to my ustawiałyśmy grę, ale no, czegoś nam zabrakło, dogoniły nas i wręcz przegoniły bardzo dobrze. Reszta setów była poprawna, ale musimy jeszcze nad wieloma rzeczami popracować, żeby jednak wynik, który mamy, utrzymać i wygrywać takie sety.
Czego zabrakło? Może to była jakaś psychologiczna bariera, że już może być tak blisko, czy coś innego?
Nie, myślę, że w pewnych momentach był problem z przyjęciem, a no, Chemik dysponuje naprawdę dobrym blokiem, miały grę poukładaną naprawdę dobrze na nas, a my tym razem na tej wysokiej piłce trochę się pogubiłyśmy.
Zamykamy ten rozdział, te trzy kolejki pierwsze i teraz gdzieś tam będziemy się mocować z drużynami bardziej w naszym zasięgu.
Tak, to prawda. To było fajne takie przygotowanie. Fajnie, że trafiłyśmy na trzy dobre zespoły, bo wiedziałyśmy, że tak nam naprawdę nie musimy ich wygrać, ale fajnie by było to zrobić. Teraz czekają nas mecze, właśnie tak jak powiedziałeś, z drużynami, które są w naszym zasięgu i mam nadzieję, że to my będziemy górą.
Twoja zagrywka imponuje kibicom na hali. Słyszałem bardzo pozytywne opinie. To już jest 100%, to jest pełna moc Poli.
Nie, to jest dopiero połowa.
A, czyli jeszcze się rozwinie Pola w tym elemencie.
Dokładnie.
A w czym jeszcze może?
We wszystkim, w czym się da.